Siemano, z tej strony X D N G. Chciałem was zaprosić na moją nową serię e, budowanie składu z fifa trzynaście. E, dzisiaj będziemy w pierwszym odcinku akurat budować skład brazylijski srebrny. A więc zaczynajmy. E, na bramce. Czekaj, czekajcie, muszę tutaj ustawić. Formacja cztery, trzy, dwa, jeden. Narodowość Brazylia, ok. Na bramce mamy Doniego. Jest to moim zdaniem najlepszy bramkarz e, srebrny właśnie z Brazylii, gdyż e, Dida to jest, e, no to jest taka druga opcja bramkarza e, właśnie ze srebrnego składu, ale on był kiedyś dobry, on jest bardzo stary, chyba trzydzieści kilka lat ma, a ten jest, jak widać, młody, siedemdziesiąty dziewiąty, no nie jest aż tak młody, ale jest dobry. Mam parę klipów, y, kiedy y, uratował mnie parę razy z opresji, więc mogę go zarekomendować wam. Dobra, y, drugi y, zawodnik to będzie środkowy obrońca. To będzie Zelao. Jest to duży zawodnik, kupiłem go za ile? cztery tysiące czterysta, sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, ale nie jest aż tak wolny jak na srebrnego zawodnika, siedemdziesiąt trzy tempo. Mm. No jest wysoki, y, sztuczki trójgwiazdkowe, y, lepsza noga prawa. Y, bardzo dobrze wchodzi w zawodników, pomimo gdyż na przykład są, y, mają od niego o dwadzieścia więcej szybkości, ale i tak umie ich dogonić i fajnie w nich wejść. Tak. Drugi obrońca to jest Kanu. Wiem, możecie tutaj zastanawiać się nad jego kupnem, ponieważ nie jest Shining, ale mówię, ma osiemdziesiąt speeda. Nie jest aż tak drogi, cztery tysiące. Na, na dwugwiazdkowe triszki to nie patrzcie, ale mówię, jest zajebistym obrońcą. siedemdziesiąt osiem główki, siedemdziesiąt dwa obrona. No, bardzo dobry obrońca. Tak. Na prawej obronie mamy Fangera. Jest to zawodnik z Wolfsburgu. Eee, no co powiedzieć, jest mały i szybki, osiemdziesiąt pięć tempo. Eee, umie dogonić właśnie szybkich zawodników e, na właśnie prawej jego pozycji. sześć tysięcy dziewięćset nie jest taka wygórowana aż za bardzo cena za niego, ale no je-, jest szybki. Jest jeszcze jedna opcja, chyba osiemdziesiąt dziewięć speeda, ale on mi zasadniczo wystarcza, żeby dogonić ja-, jakichś złotych zawodników na online. No. Mm, lewa obrona to Ricardinho.
Ma sześćdziesiąt dziewięć overrate. Tutaj akurat mi się kontrakt skończył, nie mogę wam pokazać. Ale y, słabsza noga, cztery gwiazdki, kupione za tylko czterysta końców, że on jest bardzo, bardzo tani. Ale jest, no jest w miarę dość dobry. Jest jeden gościu chyba za czterdzieści osiem tysięcy srebrny i on jest osiemdziesiąt chyba siedem tempo ma, ale za taką cenę nie będę płacił, gdyż wolę Marcelo, ale ten gościu, no dobry jest, no, no, no nie jest słaby. Dobra, na środkowej pomocy mamy Jukilai. E, ten gościu jest no bardzo drogi, pięćdziesiąt tysięcy pięćset zapłaciłem za niego. Grałem nim tylko, y, grałem nim tylko dwie gry, y, ponieważ go kupiłem y, z godzinę temu, ale mogę powiedzieć, że y, prawie każdy strzał jego z dalekiej odległości jest bardzo blisko bramki. Y, raz miałem nim słupek tak z czterdziestu metrów, więc y, jest no bardzo dobrym środkowym pomocnikiem. siedemdziesiąt pięć dribbling, siedemdziesiąt dwa obrona i siedemdziesiąt główki jak na srebrnego i osiemdziesiąt tempo to jest bardzo dobrze. I four star skille. No umie sobie poradzić w driblingu. Dobra. Drugi środkowy pomocnik to Marquinhos, Sousa lub Elton. Ja proponuję Marquinhos. On tak samo jak ten y, pierwszy środkowy pomocnik też bardzo dobrze umie strzelać z daleka. E, jak grałem z kolegą, no jak grałem z kolegą, to strzelił mi z zajebistego longshota właśnie, ale niestety nie nagrałem. E, no jest za osiem tysięcy pięćset, nie jest aż taka cena wygórowana za niego, ale mówię wam, jak chcecie mieć dobrych środkowych pomocników, to ten musi na pewno być w waszym składzie. E, to jest trochę głupie, że ma sztuczki tylko three star skills, e, ale no bardzo dobrze strzela. siedemdziesiąt dwa tempo. No, jest dobry. Trzeci środkowy pomocnik to Elton. Elton będzie w naszym pierwszym składzie, znaczy no w podstawowym składzie, gdyż ma sztuczki five star skillowe. szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt za niego zapłaciłem. Ale mogę powiedzieć, że jak on by był złoty, to by kosztował tak z czterdzieści, on jest zajebisty. E, osiemdziesiąt dwa tempo, ale tak naprawdę wyczuwa się tak z osiemdziesiąt osiem. No dobre sztuczki, tylko y, ma słabą obronę i główki. To, że nim się nie strzeli gola z rożnego.
I jest bardzo mały, sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, no to... Ale jest bardzo dobry. Tak. Lewy napastnik to Rafael Martinho. Rafael Mar-, Martinho to jest no zawodnik, który jest bardzo szybki, dziewięćdziesiąt dwa szybkości ma. E, ma dobrą, słabszą nogę, e, strzelam nim z obu nóg, znaczy się ma prawie takie same.
No już blisko pole karne. No uderzając z tej odległości. Piłka w bramce.
Oczywiście lepszą ma lewą, ale z prawej też umie ostro zapierpip.
Jednobramkowa przewaga. Bramkowa przewaga. Bramkowa przewaga.
E, dobry dribbling, e, szkoda, że tylko sztuczki e, ma trzy gwiazdkowe, ale mówię wam, bardzo dobry zawodnik. siedem tysięcy sześćset to nie jest aż taka wielka cena za takiego beasta. E, prawy napastnik to Kelvin. To zawodnik, który ma sztuczki pięć gwiazdek, e, kupiony za trzydzieści dziewięć tysięcy, więc jest drogi, ale jak na tą cenę jest no dobrym zawodnikiem. osiemdziesiąt cztery szybkości. E, miałem Danilinho, ale on jest bardziej takim zawodnikiem, który w kółko wraca, a na prawy napad to yy, nie bardzo. Yy, no tak, sześćdziesiąt pięć strzał, ale tak w rzeczywistości ma z siedemdziesiąt parę. Yy, pięćdziesiąt sześć główki, główki nim nie strzelimy, ale ma bardzo dobrą szybkość i dribbling. Na napastnika mam Wallison. To jest chyba najdroższy gracz w właśnie lidze brazylijskiej i ogólnie srebrny Brazylijczyk, ale przez to, że jest zajebisty. osiemdziesiąt osiem tempo, sześćdziesiąt osiem strzał, tak w rzeczywistości siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt trzy dribbling, sztuczki pięciogwiazdkowe, sto dwadzieścia osiem tysięcy zapłaciłem za niego, to jest... On jest bardzo overpriced, strasznie dużo się za niego płaci, ale to właśnie dlatego, że jest bardzo dobrym napastnikiem. Chyba nie spotkałem się w tej lidze z jeszcze lepszym napastnikiem, którego można kupić. To jest taki must have, jeśli chce się mieć dobry, srebrny skład brazylijski. No jest wysoki, szybki. Cóż więcej. E, dobra. Na ławce mam Robinho. E, Robinho kupiłem e, w zamian za, za Rafaela.
E, Robinho dlatego, jak nie gram srebrnego turnieju, no to na online Robinho się bardzo przydaje. Jest y, szybki, też sztuczki pięciogwiazdkowe, osiem osiemset, jest tani, jak y, no w porównaniu na przykład do Kelvina, który ma prawie takie same staty, jeśli chodzi o właśnie sztuczki i tempo.
No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Cudownie do... Mocne uderzenie głową.
dziewięćdziesiąt jeden dribbling, bardzo dobry zawodnik.
Ale pięknie.
A drugiego gościa, którego mam w zamian na moim składzie, to Souza. E, tutaj taka ciekawostka, że on też jest Souzą i ten też jest Souzą, więc to e, dwie Souzy na ławce to you know what I mean. Souza jest, no ma cztery gwiazdki na sztuczkach, siedemset pięćdziesiąt końców za środkowego pomocnika w lidze brazylijskiej to jest naprawdę mało. Nie jest za bardzo wysoki, jest taki, jest średniego wzrostu. E, dobrze strzela, mogę powiedzieć, że też bardzo dużo strzelił mi bramek, jak grałem z moim kochanym przyjacielem. E, no i, i to chyba tyle. No. E, skład e, bardzo dobry, wygrałem nim trzy mecze na cztery na online. Jak grałem z jakimiś złotymi, nie wiem, jeden mecz był z Falcao, Xavim, Iniestą i tak dalej, to wygrałem ten mecz chyba trzy jeden. Jak ktoś chce sobie właśnie zrobić skład y, sztuczkowy, jak można to powiedzieć, to bardzo go polecam. No, to ja się z wami żegnam. Na razie.